Suma liczby x i 15% tej liczby dotąd. Bo to jest pierwsza część równania. Suma, to co to jest suma? To jest dodawanie, czyli mamy jakieś dodawanie. I mówią nam czego? Liczby x i 15% tej liczby jest, to najczęściej jest równa 230. I teraz tak. W sumie generalnie nawet nie musielibyście sobie wiedzieć, jak to równanie zapisać, bo popatrzcie. Suma, czyli wiecie, że musi być gdzieś dodawanie. Musi być. To w którym z tych odpowiedzi, w której z tych odpowiedzi jest dodawanie? No tylko tu. No i koniec tego zadania. <laughs> Więc dobra.